Ahoj kamraci, z tej strony mówi wasz kapitan Rudobrody, a dzisiaj chciałbym przedstawić wam mangę Spice and Wolf. W Polsce wydawana jest przez Studio J G, e, ma na razie pięć tomów, ostatni ukazał się na Pyrkonie. E, fabuła w głównej mierze podąża za tą za, z, znaną z anime, chociaż są drobne różnice, ale tak to główny wątek jest praktycznie taki sam, postacie są praktycznie takie same. Jeżeli ktoś nie oglądał jeszcze mojej recenzji tego anime, z-, zamieszczę link tutaj. E, a teraz można przejść już do różnic, ponieważ naprawdę inna jest kreska. Jest dużo bardziej szczegółowa, jest dużo bardziej zadbana. E, widać, że włożono w nią więcej wysiłku i to się odpłaciło, ponieważ manga wygląda świetnie. Jedyne zastrzeżenia, e, mam do twarzy Ho-, Holo, która w pierwszym i drugim tomie wydaje mi się jakoś dziwnie spłaszczona. Nie wiem, czy to jest moje odczucie, czy tak po prostu jest, ale dla mnie wydaje się ona trochę dziwna w pierwszych dwóch tomach, co nie zmienia faktu, że w następnych jest już, e, nie ma już takich, e, wrażeń, przynajmniej u mnie, i jest, e, świetnie. E, też usunięto cenzurę, która w anime wywoływała co najwyżej uśmieszek politowania, a tutaj wszystko jest, e, bardzo fajnie zgrane, nic nie wybija z rytmu podczas czytania. Co do samej mangi należy też zwrócić uwagę na to, że, e, podczas dialogu z wieśniakami zas-, został zastosowany język, kt-, e, jaki możemy przypuszczać, że był wtedy stosowany, e, ponieważ przypomina taką średniowieczną gwarę wiejską. Bardzo fajny smaczek, e, który jeszcze bardziej, e, podnosi poziom wczówki podczas czytania. W przeciwieństwie też do anime, manga ma zachowane świetne tempo akcji. Nic nie jest ani za wolne, ani za szybkie. Wszystko jest doskonale zgrane z wydarzeniami, które, które oglądamy, a właściwie czytamy. Czytelnik nie odczuwa nudy, niezależnie od tego, co dzieje się na kartach mangi. Czy akurat jest to rozmowa podczas podróży, czy, e, kupiecka bitwa między Lawrence'em i Holo, a jakimś kupcem, którego na-, napotkali, lub jakieś jeszcze inne wydarzenie. Mangę polecam wszystkim, którzy interesują się anime i mangą, a także tym, którzy lubią dobrą powieść, e, z gatunku romans, e, też z elementami kupieckimi.